Kiedy jeszcze jakiś czas temu odwiedziliśmy pływalnię letnią przy ulicy Dekabrystów, dopiero myślano o rozpoczęciu jej ponownego funkcjonowania, ale czas szybko biegnie i dziś już ten obiekt, co na pewno cieszy mieszkańców, działa i tętni życiem. Jest, jak słyszymy, odpowiednio przygotowany do sezonu letniego i jedyne, czego nie można być pewnym, to pogody, ale podobno i na to Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji ma sposób.
Tak serdecznie zapraszamy mieszkanki i mieszkańców Częstochowy na pływalnię letnią, która już od soboty funkcjonuje i funkcjonować będzie aż do pierwszego września codziennie w godzinach od dziesiątej do dwudziestej. No tak, liczymy na tą pogodę, że dopisze, że będzie lepsza niż w zeszłym roku i że pływalnia codziennie wypełniać się będzie klientami. Jeżeli ta pogoda nie pozwoli korzystać z pływalni, to zapraszamy do sąsiadującego z obiektem Parku Wodnego Częstochowa. Tam pogoda nikomu nie będzie przeszkadzać.
Życzymy więc wszystkim wspaniałej zabawy i w imieniu Mosiru zapraszamy do korzystania z pływalni letniej, która oferuje promocje cenowe dla mieszkanek i mieszkańców, którzy wolny czas chcą spędzić na obiekcie przy ulicy Dekabrystów.
Na wszystkich naszych obiektach ogólnodostępnych w cennikach jest taka pozycja jak bilety grupowe. Są to bilety skierowane właśnie do organizatorów półkolonii w ciągu roku szkolnego, do grup szkolnych. No teraz wiadomo, mamy wakacje, ale takie bilety funkcjonują, są troszeczkę tańsze od, od zwykłych biletów wstępu. Na pływalni letniej również można skorzystać, jeżeli nie chcemy całego dnia spędzić na tej pływalni, bo no, niektórzy mają tyle czasu, niektórzy pracują. Można skorzystać z biletu popołudniowego, który obowiązuje od godziny piętnastej i on jest również tańszy niż taki bilet całodniowy.